Jeśli śledzisz bloga i osiągnięcia naszej kancelarii, to pewnie zauważyłeś, że bardzo wiele spraw frankowych kończy się już po wyroku pierwszej instancji. Nieraz w parę miesięcy. Banki po prostu nie składają apelacji. I to nie dlatego, że nagle polubiły frankowiczów, ani dlatego, że zmieniły zdanie o kredytach we frankach, euro czy U S D. Powód jest prosty – kalkulacja finansowa. Po przegranej w pierwszej instancji bank ryzykuje nie tylko zwrot pieniędzy klientowi, ale też koszty procesu i wysokie odsetki za każdy miesiąc trwania sprawy. Im dłużej trwa proces, tym więcej bank traci. Do tego dochodzi utrwalone orzecznictwo sądów i jasne wytyczne Trybunału Sprawiedliwości, bardzo korzystne dla frankowiczów. Efekt? Dla wielu banków apelacja przestaje się opłacać. A to oznacza, że wyrok pierwszej instancji coraz częściej kończy całą sprawę i pozwala szybciej rozliczyć się z bankiem. Oczywiście każda umowa jest inna i decyzje banków mogą się różnić w zależności od sprawy. Dlatego zanim podejmiesz jakąkolwiek decyzję, warto sprawdzić swoją umowę u specjalistów. Link do bezpłatnej analizy umowy znajdziesz w opisie oraz w komentarzu.